Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Siddharty Hermana Hessego i mamy tutaj kolejny przykład twórczości tego pana, którego kochałyśmy niezmiennie i po prostu niezłamliwie przy Demianie.
Zgadza się.
Więc jakby idziemy tym trendem dalej, wchodzimy coraz głębiej, poznajemy kolejne dzieła pana Hermana i zastanawiamy się, czym nas jeszcze zaskoczy.
No, w sumie to nawet dobrze nam wyszło, bo fakt faktem miałyśmy czytać Wilka Stepowego w następnej kolejności, ale koniec końców skończyło się na Siddharcie.
Tak. Ja nawet nie wiem, dlaczego to wyszło, ta Siddhartha, jakoś tak przez przypadek.
Eee, a to nawet jest lepszy pomysł niż czytanie po Demianie Wilka Stepowego, odnoszę wrażenie, bo Siddhartha e, powstaje, w sensie zostaje opublikowana parę lat później po Demianie, a powstaje właściwie niemalże równolegle z Demianem, to znaczy, tak jak pamiętacie, Demian zostaje wydany w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w tym samym też roku Hesse zaczyna pracę nad Siddhartą i wydaje ją parę lat później, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim.
Mhm.
Jeszcze sprawdziłam e, tak dla pewności i e, się to zgadza.
Tak.
E, no oczywiście później Siddhartha doczekuje się podobnie jak Demian masy <laughs> innych dodatkowych e, wydań i wznowień, więc historia się powtarza. E, no tym razem Hesse publikuje już pod swoim nazwiskiem, więc nie ma, e, nie ma z tym takich zawirowań e, od autorskich i właśnie jak przy okazji Demiana. Natomiast yy, dlaczego to fajnie wyszło? No raz, że te książki zostają wydane właściwie no niemalże jedna po drugiej, yy, to dodatkowo odnoszę wrażenie, że Siddhartha kontynuuje trochę tropy rozpoczęte w Demianie. Do wielu rzeczy znowu yy, Hesse sięga.
Tak.
Trochę je przerabia, bo też Siddhartha jest trochę inną powieścią niż Demian. Yy, trochę inaczej napisaną, koniec końców skupiającą się na czym innym, inspirowaną innymi, innymi kwestiami.
Tak. Mhm.
Natomiast y, wiele tutaj też jest podobieństw i jeżeli będziecie je sobie czytać tak blisko siebie, to, to na pewno je zauważycie.
Czuć. Czuć w ogóle, jakoś mam wrażenie, tak nawet pod tekstem trochę tak bardziej rzeczywiście to, to, to podobieństwo, że jednak gdzieś tam taki, został jeszcze trochę taki vibe z tego Demiana, taki przemyśleniowy, jakiś taki, że tak powiem, intelektualny w jakimś stopniu, że gdzieś tam czuć, że jeszcze nie do końca z tego Demiana Hesse wyszedł.
Tak. Mhm. Tak, zresztą nie bez przyczyny Hesse jest nazywany takim pisarzem filozofem i też nie bez przyczyny mówiłam przy okazji Demiana, że wiele jego książek jest odbiciem jego myślenia i w ogóle jego samego, bo to też nie zawsze tak jest, że pisarz tworząc y, swoje powieści oddaje w nich w stu procentach siebie, czy też w ogóle w jakiejś tam części siebie.
Tak.
Są tacy, którzy potrafią absolutnie się od siebie odłączyć, nawet pisząc na przykład w pierwszej osobie, czyli w takiej narracji, no można powiedzieć, najbardziej intymnej, najbardziej na pierwszy rzut oka możliwie od autorskiej, no tworzą postać zupełnie od siebie odrębną.
Mhm.
Natomiast przy okazji Hessego jednak jest tak, że on bardzo dużo swoich własnych przemyśleń wkłada w te książki i, i wydaje mi się, że to jest y, widoczne, jeżeli sobie poczytacie o tym autorze, to też mówiłam wtedy, ale no może ktoś nie widział akurat filmu o Demianie i widzi tylko ten, więc to, więc to powtórzę.
Tak. Jak nie widzieliście, to idźcie koniecznie obczaić.
Y, I w Siddharcie też tak jest, ponieważ mm, sama Siddhartha w ogóle może o czym jest.
Mhm.
Bo tak sobie takie...
<laughs> Krążymy wokół Hessego, no nie?
Siddhartha jest, no, tytułowy główny bohater Siddhartha jest synem Bramina, bo całość jest inspirowana e, kulturą e, wschodu, kulturą indyjską i wszystko to zatopione jest w buddyzmie, w hinduizmie i generalnie w religiach wschodu.
Mhm.
To nie jest dokładnie określone, które religie, które odmiany, które odłamy Hesse ma na myśli, bo to był człowiek, który w ogóle studiował właśnie te, te religie i kulturę wschodnie. One były mu bardzo bliskie, zarówno tak światopoglądowo, bo w ogóle mam wrażenie, że właśnie te religie wschodu są nawet nie tyle co czasami religiami, co filozofiami bardziej.
Mhm.
Nawet chyba, chyba w większym stopniu niż, niż to europejskie chrześcijaństwo na przykład.
A to pasuje do Hessego filozofa w tym wypadku, no nie?
Tak.
Mhm.
I y, całość też jest inspirowana w ogóle historią Buddy między innymi. Natomiast podobnie jak w Demianie mamy tutaj y, bohatera, który przechodzi jakąś drogę i w trakcie tej drogi się, się zmienia. Czy, czy możemy tutaj też mówić, że to poniekąd jest powieść o indywiduacji? Myślę, że tak. Ona tu będzie przebiegała trochę inaczej, nie będzie już tak bliska temu wzorcowi jungowskiemu.
Tak. No tam to było, można powiedzieć, w jakimś stopniu od linijki.
Tak.
Tutaj jest trochę bardziej luźniej, mam wrażenie, że gdzieś tam taka główna myśl jest zachowana, a propos zbierania doświadczeń i odkrywania kolejnych warstw siebie.
Mhm.
Tutaj bardzo dużo w ogóle jest mowy o ja. O ja jako ja, o mnie, o samym sobie, o tym, tej całości, którą tworzy ja, takim duchowym ja, więc gdzieś tam rzeczywiście to powiązanie jest, aczkolwiek nie jest to tak silne jak w Demianie.
Tak. Mhm. Takim duchowym ja. Mhm.
No tam to było naprawdę do milimetra.
Tak, tutaj wiele więcej jest właśnie tej takiej filozofii wschodu, między innymi tego takiego, to, to wydaje mi się, że to głównie jest buddyjska myśl, takiego połączenia wszechświata.
Mhm. No. Mhm.
Jak będziesz czytała Tokarczuk teraz swoją drogę i Prawiek, to to będzie dokładnie to samo.
Mhm. Mhm.
To jest dokładnie ten, ten sam koncept, w którym Tokarczuk pisze o tym, że wszystko jest połączone i ze sobą i że wiesz, tutaj jest ten fragment o kamieniu między innymi.
Okej, I see. Dobra. Ja też tak lubię, ja też tak uważam. Mhm.
O tym, że kamień jest kamieniem, więc jest piękny i istotny i należy mu jakby oddać szacunek, a nie dlatego, że to kamień i może w przyszłym życiu będzie czymś innym.
Mhm. No tak.
Znaczy też, bo oczywiście tutaj ta myśl <laughs> reinkarnacji i tego takiego, tego takiego, mm, tak, który Oznacza no jakby taką nieprzerwaną ciągotę, nie ciągotę, bo ciągota to co innego.
Zamkniętego kręgu. Ci- nieprzerwany ciąg.
Tak, pewnych wydarzeń, nie tylko dotyczących reinkarnacji, ale ogólnie jakby pewnych układów sił kosmicznych, nazwijmy to tak, górnolotnie.
Mhm. Tak. <laughs> Górnolotnie.
To to jest bardzo buddyjskie i widać, że to Hessego bardzo tutaj inspiruje i to, to dla niego jest jakby głównym takim motywem zaczepienia przy okazji historii Siddharthy.
Mhm. Tak. Tak. Ja bym powiedziała, że w ogóle to jest, można powiedzieć, taka inna wersja trochę indywiduacji w tym wypadku. To jest inna droga dochodzenia do siebie. Z użyciem innych metod, z uwzględnieniem innych aspektów życia i z uwzględnieniem innych pomysłów na to życie.
Mhm. Tak, no to wszystko jest bardzo mocno zatopione właśnie w tej, w tej kulturze Dalekiego Wschodu.
Mhm.
Sam podtytuł Siddharthy, czyli poemat indyjski, powinien wam tutaj w ogóle bardzo dużo mówić, bo prawda jest taka, że Hesse się nie bawi w pierdoły i w jakieś owijanie w bawełnę.
No.
Jeżeli coś jest poematem albo jest bardzo mocno inspirowane poematem pod względem formalnym, jeżeli ktoś ogarnia temat, to to zauważy momentalnie sposób, w jaki Hesse wypowiada pewne myśli, w jaki sposób prowadzi swoich bohaterów, w jaki sposób konstruuje poszczególne rozdziały, to to jest dosyć oczywiste nawiązanie.
No. Tak. Mhm.
No indyjski, no bo tematyka.
Tematyka.
E, Natomiast sama fabuła przebiega między innymi mniej więcej tak, że Siddhartha jako ten e, syn Bramina no jest niejako początkowo przeznaczony do takiego samego życia jak jego ojciec. Natomiast Siddhartha rezygnuje ostatecznie z tej drogi i e, postanawia próbować innych rzeczy, które dodają mu doświadczeń i na podstawie których on jest w stanie się określić, e, no co tak naprawdę chce robić, w jaki sposób chce żyć. Bo to już nawet tak, bo to już nawet nie chodzi o jakby za, o zajęcie, jakim on chce się poświęcić w przyszłości, tylko właśnie w jaki sposób e, żyć, e, jako, jako kto.
Kim jest w dużej mierze też, no nie? Mhm. Jako kto? Można też trochę powiedzieć, że w sumie ta jego podróż nie tyle jakby jest o tyle fizyczna, bo on też jakby wyrusza z domu, opuszcza dom, jakby niejako zmusza swojego ojca do tego, żeby mu pozwolił z tego domu jakby odejść.
Mhm. Mhm.
To można powiedzieć, że on nie dosyć, że podróżuje jakby tak fizycznie, jakby idąc, pielgrzymkując i przemyśl- mając te swoje wszystkie przemyślenia, to jest to w dużej mierze taka metafora tej podróży duchowej, którą on przeżywa w trakcie tej zwykłej podróży, którą ma.
Mhm. Pewnie.
Tak samo jakbyście jechali sobie gdzieś tam i to nie chodziłoby o to, żeby jechać gdzieś, tylko samo to, że gdzieś jedziecie i macie okazję do tego, żeby się czegoś po drodze nauczyć, prawda?
Tak, tutaj ponownie wraca też e, Hesse do takiej myśli, że prawdziwej mądrości nie da się nauczyć z książek.
Tak.
Tylko jakby prawdziwą mądrość daje wam doświadczenie. Ja sobie pozwolę tutaj cytat przytoczyć, bo sobie akurat to zaznaczyłam.
Mhm. <laughs> Tak.
To jest fragment rozmowy Siddharthy z jego przyjacielem Govindą.
Tak.
E, I leci on mniej więcej tak, że e, bla bla bla.
Czasem przez moment albo przez cały dzień czułem w sobie pewność, tak jak czuję się e, życie w swoim sercu. Owszem, były takie myśli, ale nie potrafiłbym ci ich przekazać. Widzisz, Gowindo, jedna z tych myśli jest taka, mądrości nie daje się przekazać. Gdy mędrzec stara się przekazać jakąś mądrość, brzmi to zawsze jak głupstwo. I to jest prawda, bo z reguły tak jest, że jak chce się powiedzieć coś mądrego, to, to, to wychodzi bzdura.
<laughs> Tak.
Ale to tak lekko, lekko mówiąc.
Tak.
I, i, i faktycznie gdzieś stawia Hesse ponownie to doświadczenie ponad wiedzą taką, no, akademicką, byśmy powiedzieli.
Mhm.
Co też swoją drogą jest dosyć typowe dla epoki i dla tego czasu, gdzie faktycznie w tym wyjątkowym czasie właśnie po pierwszej wojnie światowej, przed drugą wojną światową, w tym takim przełomowym momencie dotyczącym w ogóle obyczajowości i jakiejś takiej świadomości społecznej, to wydaje mi się być to taka myśl yy, bardzo na czasie.
No. Na czasie.
Yy, no, ale ja muszę, ja muszę, ja sobie nie, nie, nie daruję sobie.
Oho. Oho.
Żeby przytoczyć jeszcze jeden cytat, wydaje mi, ostatni zresztą, który zaznaczyłam.
Mhm.
Pośród tych wszystkich cytatów, które gdzieś tam sobie... Yy...
Najśmieszniejsze jest to, że ja czytałam tą książkę po Annie, czytałam twój egzemplarz i zaznaczałabym dosłownie wszystkie te elementy, które ty, poza jednym, yy, na dwudziestej, dosłownie na dwudziestej stronie yy, chciałam zaznaczyć jeszcze to, ale zakładałam, że nie wiem, dokąd sięga ten twój znacznik, więc mówiłam, zaznaczyła jeszcze całe to i to, bo mamy inny system znacznikowania. Anna zaznacza całe sceny, a ja konkretne elementy każde po prostu podkreślam ołówkiem zawsze, no nie?
Tak. Yy, tak. I zresztą nie da się czytać Hessego bez znaczników, także przygotujcie się na to.
Nie, absolutnie. W sensie ja w ogóle się przyłapałam na tym, że strasznie tęskniłam za y, autorem, przy którym mogłabym powyciągać tyle y, cytatów i takich ważnych rzeczy do pozastanawiania się, nawet trochę wyjętych z kontekstu, bo one, Hesse ma to do siebie, ja już to widzę tak samo po Demianie i tak samo teraz po Siddharcie, podejrzewam, że jeżeli przeczytamy inne książki, sorry, y, to będzie tak samo, że Hesse ma taką niesamowitą zdolność do zebrania wszystkiego, co, o czym mówi w danym tytule, do kilku, kilkunastu, momentami kilkudziesięciu, jak w Demianie, cytatów, które idealnie oddają to wszystko, co jest dookoła.
Mm. Mhm. Mhm.
On pisze obszernie, elegancko, pięknie, każdy temat, mam wrażenie, wyczerpuje, ale są te takie co jakiś czas zdania, które wysadzają z butów i są tak fenomenalnie zbudowane, są takim podsumowaniem, że ja nie wiem, jak typ to zrobił.
Podsumowanie.
Zazdroszczę. Mocno. Bardzo. Dobrze, cytat.
I to jest cytat, który ja już wam udostępniałam na story.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że w czasach takich, jakie mamy, e, pozwolę sobie tak trochę światopoglądowo podjechać, e, wydaje mi się on być bardzo istotny, bo dzieją się różne rzeczy za naszymi oknami i e, niekoniecznie są to rzeczy dobre i obojętnie, czy się z nimi zgadzacie, czy się nie zgadzacie, czy z nimi dyskutujecie, czy się z nimi, czy je ignorujecie w jakiś sposób, to wydaje mi się, że każdy powinien jakby sam dla siebie znaleźć ym, sam ze sobą jakby dojść do tego, co, co na ten temat myśli i właśnie nie, nie machać na ten temat ręką.
Mhm. Tak.
I jakby na zamówienie Hesse sypie takim pięknym właśnie cytatem już właściwie na sam koniec, na kilka stron przed, e, przed finałem Siddharthy, że ponownie rozmowa Siddharthy z Govindą. Mówi Siddhartha do Govindy: najważniejsza wydaje mi się miłość. Rozszyfrować świat, objaśnić go, gardzić nim to rzecz wielkiego myśliciela. Mnie zaś zależy tylko na tym, żeby kochać świat, nie gardzić nim, nie nienawidzić samego siebie ani świata, móc podchodzić do świata i do siebie i do wszystkich istnień z miłością, z podziwiem i szacunkiem. I to jest cytat, który wam też już właśnie udostępniałam wcześniej na story i nie dosyć, że on w ogóle pięknie podsumowuje tę drogę, którą gdzieś Siddhartha przechodzi, kiedy właśnie zauważa to, co, o czym trochę mówiłam na początku, tę, tę, tę nitkę, która gdzieś przenika wszystko dookoła, ale też jego samego i ten świat, bo tak jak mówię, wszystko jest połączone i to nie tylko ziemia, kwiaty, rzeczy, ale my jako, my jako ludzie również jakby jesteśmy w tym, jesteśmy pod tą nitkę podpiętą.
Mhm. Tak. Mhm. No. Tak, tak, tak. Król Lew. Mhm. Nieświadoma zbiorowa. <laughs> Tak. No.
To, to to jest w ogóle bardzo piękne i bardzo ważne i no, to tak ja, ja musiałam ten przeczytać.
Nie, ale to jest w ogóle bardzo dobre. Wiesz, to jest też ciekawe w ogóle w kontekście tego, że Siddhartha spotyka Govindę chyba trzy czy cztery razy, już nie pamiętam jak to było, ale tak naprawdę zaczynamy od tego, że w sumie jest z...
Mhm. No są przyjaciółmi, mieszkają razem niemalże.
są przyjaciółmi, tak, mieszkają razem, potem się rozstają, potem znowu się spotykają i znowu się spotykają i znowu się spotykają. Za każdym razem, kiedy oni się spotykają, Siddhartha zdaje mu taki raport z tego, co się do teraz dowiedział.
<laughs> Trochę tak.
I to jest o tyle niesamowite, że ten cytat idealnie podsumowuje to, jaką drogę przechodzi Siddhartha w kontekście tego, czego próbował w życiu. Że z jednej strony próbował takiego, wiecie, skrajnie pobożnego, ascetycznego życia, kiedy wyzbywa się wielu swoich pragnień i potrzeb na rzecz tego, żeby po prostu w jakimś stopniu się umartwiać i przez ten, może w ten sposób poznać jakiś absolut, jakby, wiecie, zdobyć jakąś większą wiedzę.
Mhm. Mhm. Tak.
Potem próbuje czegoś kompletnie odwrotnego, bo a tu tutaj jakaś, wiecie, relacja romantyczno-seksualna, coś takiego.
Mhm.
Z drugiej strony mamy jeszcze pogoń za pieniędzmi i za bogatym życiem.
No taka bardziej hedonistyczna postawa.
Taka bardziej hedonistyczna postawa rzeczywiście nastawiona na jakiś taki konsumpcjonizm, może też w jakimś stopniu takie rzeczywiście bogactwo i to wszystko.
Mhm.
I mamy takie kilka etapów życia Siddharthy, które prowadzą do tej jednej, jedynej konkluzji, która jakby głosi tylko po prostu jakby kochajmy siebie, znajmy swoje życie, starajmy się rozumieć, starajmy rozumieć się siebie wzajemnie, bo wszyscy jesteśmy połączeni, wszyscy jesteśmy jednym wszechświatem, który musi ze sobą koegzystować, więc jakby to jest, to jest niesamowite pod tym względem, jakby Hesse tak zgrabnie potrafi to ubrać i mam wrażenie, że dla innego autora to mogłoby być bardzo proste, żeby coś takiego zrobić bardzo łopatologicznie.
Też tak myślę.
Tak zrobić in your face, tak moralizatorsko, tak aż do pożygu, tak belfersko.
Mhm. Znaczy Hesse jest moralizatorski, jakby nie ukrywajmy, że nie jest, bo to by było kłamstwo.
Ale to jest piękne moralizatorstwo, to jest takie... Ale wiesz, to jest takie moralizatorstwo, które każe ci się zastanawiać. To jest takie moralizatorstwo, które wchodzi ci w duszę.
Bo wiesz, bo to jest proste.
To jest proste.
Bo to jest proste, bo on niczego nie komplikuje, on zresztą się przyznaje, że jeżeli on by zaczął komplikować, to by wyszła bzdura.
Tak.
I on to mówi słowami Siddharthy, tak?
No, tak.
A propos tego, że mądrości nie da się przekazać.
Tak, tak, tak. Mhm.
E, dlatego on to pisze bardzo prosto i też ta forma jest bardzo prosta.
No.
Natomiast jakby do mnie to dociera na takim trochę też innym poziomie z racji tego, że dla mnie swojego czasu właśnie buddyzm był taką kwestią, którą ja się szalenie interesowałam i, i gdzieś sobie pomyślałam, że, że to jest bardzo ciekawe i w sumie to bardziej mi chyba leży niż jakiekolwiek takie filozofie, religie europejskie i gdzieś to mi się wydawało o wiele bardziej jakieś takie szlachetne i, e, i, i miłe po prostu.
Mhm. Mhm. No.
Takie przyjazne, wiesz, to, to nie jest żaden strach, to nie jest żaden przerost, wiesz, yy, gra, gra przerażeniem czy czymś, tylko, tylko właśnie czymś zupełnie innym.
Przyjazne, no nie? To nie jest Stary Testament, tak? No. Straszenie grzechem, karą, piekłem.
Eee, tak, tak, nie?
Mhm.
Jakby czymś zupełnie innym tutaj się operuje i gdzieś to do mnie bardzo trafia. Jeżeli ktoś ma taką podobną wrażliwość, że do niego właśnie trafiają tego typu przekazy, to wydaje mi się, że Siddhartha to jest książka dla takiej osoby.
No.
Yy, czy ona do mnie trafiła bardziej niż Demian? Na pewno ja w ogóle dałam jej cztery na pięć z jakiegoś powodu, muszę stwierdzić.
<laughs> Tak.
<laughs> Na Goodreadsie. Na jakimś etapie, w sensie na jakimś poziomie ona mi się podoba bardziej niż Demian, a na jakimś innym poziomie podoba mi się Demian bardziej niż Siddhartha.
Mhm.
I jakby, mimo że te książki są do pewnego stopnia podobne, to ja nie jestem ich w stanie tak postawić, wiesz, jeden do jednego i wybierz jedną.
Mhm. Nie stawiałabym ich wok- obok siebie w ogóle.
Wiesz, bo to, to jest takie, że czytałam, czytałaś dwie książki Hessego, która ci się bardziej podoba.
Nie. Mm-mm.
Wiesz. I ja mam takie, no nie wiem, obie mi się podobają na innych poziomach.
Nie. Nie, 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 nie. Właśnie to jest kwestia tego, że na innych poziomach. Ja z jednej strony mam takie, że moje serce bardzo mocno bije do Demiana. Ja naprawdę tą książkę mocno przeżyłam i nadal ją przeżywam i gdzieś tam mam takie wrażenie, że to będzie coś, co zostanie ze mną naprawdę bardzo długo i kto wie, czy nawet nie do końca życia.
No.
Z Siddhartą mam bardziej takie, że dopiero otwieram się na ten nowy pogląd, bo jeżeli rzeczywiście mówimy tak, jak na początku rozmawiałyśmy a propos tego, że to jest trochę inny pogląd na drogę ja, mnie, mojego ja, to ja jeszcze wiesz, za bardzo siedzę w tamtym i jeszcze może trochę za szybko przeczytałam, no nie?
Mhm. Mhm.
Trochę za bardzo jestem w tym, ale nie odmówię temu tego, że to jest absolutnie coś zupełnie tak samo dobrego jak Demian.
Mhm.
Pod tym względem to jest po prostu inne podejście, no nie? Jakby nie neguję tego, czy to jest lepsze, czy dobre, to jest po prostu inne, ale tak samo dobre i jakby nie mogę tego temu odmówić, bo jakby Hesse. <laughs> To jest moja klika teraz.
No i tyle chyba. W sensie wydaje mi się, że powiedziałyśmy wszystko i mamy nadzieję, że was zachęciłyśmy do Siddharthy tak samo mocno jak do Demiana, bo bardzo wiele osób y, nas oznacza na, głównie na Instagramie.
No. Tak. Tak.
Jak kupujecie Demiana, to gdzieś tam i to jest bardzo miłe i fajne i dużo, dużo jest tych story i mamy nadzieję, że z Siddharthą też tak będzie, bo to też jest książka warta poznania.
Best thing ever. No. W wielu empikach już Demian jest wyprzedany, także tylko chciałam tyle powiedzieć.
Także no, czytajcie Hessego, bo to wielki pisarz był i warto, warto czytać jego książki, tym bardziej, że to jest, yy, to jest taki twórca, którego utwory się nie starzeją.
Tak. Absolutnie.
I one w dużym, dużym stopniu będą, będą nieśmiertelne, albo przynajmniej będą bardzo aktualne jeszcze przez masę czasu.
Tak. Dokładnie.
Bo to jednak dosyć jeszcze świeża literatura jest, początek, początek ubiegłego wieku, to jeszcze nie tak dawno temu.
Tak. Tak. Więc aż zaczęło nam jechać za oknem.
Więc jakby w tym, w tej kakofonii syren i karetek, czy tam innych strażaków jadących ratować cudze życie, pamiętajcie o tym, żeby szanować życie, żeby kochać się i być jak ten Siddhartha, który po przejściu swojej wielkiej drogi stwierdza, że najważniejsza w życiu jest miłość, a nie wiedza, którą ktoś może nam niby przekazać, bo tak naprawdę uczymy się sami na własnych błędach, na własnych doświadczeniach.
Sami. Otóż to.
Więc bądźcie tacy, czytajcie Hessego i do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Pa!